W charakterze osoby, co do której istnieje uzasadniona podstawa do sporządzenia przeciwko niej wniosku o ukaranie w sprawie wykroczenia.
Ja nie, bo- ja nie, ja to zanoszę do adwokata Marka. Ej, Marek napisze odwołanie i chuj.
Bo ty, ja ci powiem, ty.
Ja ich mam tu.
O, wa- o właśnie, ty, tu.
Nie wolno tak. Nie mów tak.
Nie, jak one będą podjeżdżać, ja będę wołać.
Nie.
Ja się spotkam z komendantem, powiem. Proszę do komendanta, komendancie, czy chcesz zamknąć drzwi z drugiej strony, to ja mogę to zrobić.
A, zaraz ty zamkniesz
Do ministra kurwa wyślę.
Patrz, żeby to, no,
drzwi, kurwa, z tamtej strony.
Do ministra wyślę.
żeby tobie nie zamknęli drzwi z tamtej strony zaraz.
Nie.
Ta, a czemu to, a dlaczego Lojego mają?
A o.
Co?
Dzisiaj ładna
Lojego mają, a tobie nie?
Tak, dla jego mają, bo dlatego on nie umie prowadzić.
pogoda jest. Przepraszam bardzo, dzisiaj ładna pogoda jest, kurwa, a tutaj, kurwa, czuję się, kurwa, jakbym siedział w więzieniu.
Ja nie wiem, dlaczego jest zamknięta okienica.
Bo nie chcę, żeby widzieć ich, okrutnych ludzi.
To ty będziesz całe lato tak siedział przy zamkniętym?
Co?
Całe lato będziesz siedział tak?
To ja będę siedział na podwórku.
Tam.
Lepiej łapy było trzeba wsadzić do dupy i by powąchał palce, że śmierdzą i koniec, a nie tam.
Przyjadą Polacy po mnie, zawiozą tam.
A co, ty, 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 ty tak robisz?
No?
Ty tak robisz, że wkładasz i wąchasz? Bo ja nie.
Jak, jak ja coś nie umiem robić, to ja, wiesz, nie,
A ja nie.
I wącha?
no, nie dotykam tego.
Co?
I wącha, tak?
Ja nie wiem, to zapytaj go.
Wczoraj rozpaliłem, lajta nie było, a rozpaliłem w piecu, było 6 stopni mrozu było.
Ale laj, lajta było kawałek.
Trzy złote było.
Trzy złote, a że Krzysiek, Krzysiek usiadł na lajcie, to 150 dla niego. <laughs>
I to ja.
Tak?
No tak.
Ta sra.
No nie, no żartuję.
Jak chcesz srać, to do kibla.
To ja kurwa powiedziałem, mnie, mnie to nie interesuje kurwa, jak komputer powiedziałem, że mogę rozpierdolić i nagrać to kurwa, że ty nie będziesz wykorzystywał kurwa. To nie twój kanał jest.
Ale nerwy, ale nerwy.
Nerwy. Nie chcę, żebym ja tutaj lighty robił, kurwa, to nie będę robił, to nie będę nie nagrywał, kurwa, i po prostu będę musiał się wyprowadzić stąd.
No właśnie, a dlaczego lajta nie było? O co chodziło? Że co się stało? Krzysiek, wytłumacz.
Ja nie wiem.
No on, ty, ja wyłączyłem lighta, on usiadł, całe te wszystko, wyłączyłem, wyłączyłem komputer, żeby nie leciało nic, całe te, on poszedł, po, położył się, leży, śpi.
O jego pytam.
Ale widziałem, że on usiadł tutaj koło ciebie.
Na chwilę.
I ty goniłeś go strasznie.
A Ja chciałem sam zrobić lighta. A czemu ja mam kurwa z nim robić? Jak to jest mój kanał. Ja zarabiam. Ja jest,
E, Adam, zgaś tam światło.
Adam, zgaś światło.
przepraszam bardzo, a ja jestem odpowiedzialny na swój, za swój kanał, a nie za twój.
Żeby on trafił w ojca mego, świętej pamięci, ręce, to wiesz co, Wojtek?
A co ty straszysz, kurwa, ojca twojego? No dobra, szkoda, że wy się nie przeprowadziliście się na angielską. To, to by kurwa z wami tam zrobili porządek.
Ja byłem na Beba, sprzedawałem mięso. To wiem
Tak.
Tak, właśnie.
jak.
To właśnie nie płaciliście, kurwa.
Wiem.
Za darmo się kurwa nie handluje u nas.
Wiem. Wiem jak się zachowali się, was wychowuje, wiecie co młodzież?
Ze wsi, kurwa, przyszedł, kurwa, trzeba płacić, kurwa, datki.
Ulica.